Soja z powodzeniem może być uprawiana w Polsce, a także wykorzystywana w produkcji. Zakład Uszlachetniania Białka Roślinnego, w którym nowoczesnym procesom poddawane są surowce białkowe, odwiedził minister rolnictwa i rozwoju wsi Jan Krzysztof Ardanowski.
Nie ma zresztą żadnego ekonomicznego uzasadnienia, żebyśmy, tak jak co roku, ponad cztery miliardy złotych przeznaczali na import śruty sojowej, jeżeli znaczną część tej śruty możemy zastąpić polskimi źródłami białka. Zaczyna rozumieć to przemysł paszowy. Powinniśmy postawić na polskie białko. Ono może efektywnie zastępować importowaną śrutę sojową, również z uzasadnieniem ekonomicznym. Zakłady paszowe zaczynają się przekonywać do tego, że warto szukać zamienników, warto szukać źródeł białka innych niż śruta sojowa.
Odpowiedź na potrzeby polskiego rynku paszowego dostarcza ZUBR, wytwarzając komponenty białkowe linii Protina oraz Amirap.
Brakowało podmiotu, podmiotów biznesowych, które wypełniłyby tę lukę między rolnikiem a mieszalniami pasz. I ta firma absolutnie na zasadach komercyjnych chce wypełnić tę lukę między rolnikami a sektorem paszowym. Tu następuje przetworzenie surowych nasion do takiej postaci, która może być wykorzystywana do produkcji pasz. Zarówno nasion różnych gatunków roślin, jak również tej inkryminowanej soi. To jest polska soja, wyprodukowana w Polsce. Znakomite źródło białka wysokostrawnego, białka, które jest stosowane w paszach produkowanych w Polsce.
Mariusz Grzędzicki podkreślił innowacyjną technologię uzyskiwania białka z soi i rzepaku w fabryce ZUBR w Osieku.
Na tą chwilę takiego układu urządzeń nie ma w Polsce, nie ma w Europie, z tego co wiemy. Bardzo dbamy o jakość białka. Stawiamy na przyswajalność tego białka, czyli na bardzo wysoką strawność.
Potencjał soi dostrzega coraz więcej producentów rolnych. O jej popularyzacji mówił Janusz Łojewski, prezes zarządu Agrolok.
To jest mit, że tutaj w Polsce nie ma warunków na uprawę soi. Ja mocno wierzę w to, że również soję będziemy sobie tutaj uprawiać. Bardzo będziemy o to dbać, żeby współpracować z rolnikami, żeby zagospodarować wszystkie te surowce, które oni wyprodukują, żebyśmy pomogli im to przetworzyć, skupić właściwie, żeby ta uprawa soi była popularniejsza niż w tej chwili jest. Ja, proszę Państwa, mocno w to wierzę, że do tego dojdzie.